Gromda T V, a razem z nami Szczupson, Szczupson, który sam daje wojny w ringu, jutro będzie je oglądał z boku. Przyjechałeś z Łazarem, powiedz, w jakiej on jest formie.
Tak, myślę, że Łazar jest w dobrej formie, tak jak widać jest bardziej wyżyłowany niż w grudniu. Na, na ostatniej gro-, w grudniu? W gru-, w grudniu to było w grudniu, no, przedostatniej Gromdzie, no to, to jest bardziej wyżyłowany, lepiej na pewno jest kondycyjnie przygotowany. No i myślę, że będzie dobra walka, bo jednak Scarface to bijok, Łazar też lubi te wojny ringowe, zresztą tak jak ja, więc jako jego trener to powiedzmy, że tworzymy te wojny ringowe, ja tworzę historię dla Tymexa, on tworzy historię dla Gromdy, więc, więc będzie, będzie jutro na pewno dobre show, więc zapraszam ludzi do wykupywania pay-per-view, bo będzie fajna walka, ale też fajny finał tutaj całej Gromdy, tak? Balboa z, z Kubiszynem tutaj będzie, będzie też jazda.
Ty nie masz takich dylematów, ale ja nawet nie wiem, komu kibicować, bo obydwaj e, fajni goście, obydwaj goście, którzy wchodzą do ringu się bić. E, myślisz, że możemy się spodziewać takiej szybkiej, ale dynamicznej, intensywnej walki? Obydwaj będą leżeć, obydwaj będą porozcinani, czy, czy jednak ktoś tutaj zdominuje?
Ciężko mi cokolwiek powiedzieć, no co, no Scarface to jest taki typowy bijok, zresztą na, na ostatniej Gromdzie no to szybko się rozprawił z Anglikiem. Yy, Łazar jest technikiem, ale czasami go po prostu emocje porywają i idzie w te wojny, przy których może zebrać po prostu niepotrzebne ciosy. Ja wolę, jak on boksuje i jak wyboksuje, to dopiero ma robić wojnę, więc, yy, więc ja, ja wolę, jak tak robi, ale to wiadomo, przebieg ringu różne nam sytuacje przynosi i czasami to, co chcemy zrobić, nie możemy zrealizować po prostu swojego planu taktycznego, bo rywal nam na to nie pozwala, no i trzeba zawsze wdrożyć plan B, a planów będzie jutro na pewno kilka na, na Scarface'a. Ja tutaj już sobie przygotuję plan.
Don Diego czy Balboa?
Tak jak mówiłem w innych wywiadach, ja tutaj nie chcę nikogo skreślać. Obaj są moimi kolegami.
Gdybyś musiał, ktoś ci dołożył tam pistolet do głowy. Minimalnie nawet.
Aha, mówi, że ten, historie, no. historie wałbrzyskie, tak? <laughs> Dobra, dobra, to, to jak historie wałbrzyskie, no to nie, to tak powiem yy, delikatnie bardziej na, na Balboa, z tego powodu, że jest po prostu bardzo eksplozywny, bardzo szybki, zasypuje rywali ciosami. Jak już trafi, no to te ręce latają jak, jak waga lekka, więc to jest dla rywali cięższych na pewno ciężkie do przewidzenia. To zresztą mówił Łukasz Parowiec, że tych ciosów niektórych po prostu nie widział, bo tak szybko leciały, więc różnie to może być, nie? No, myślę, że, że Dominik, ale jak to, jak, jak to wyjdzie, no wiadomo, to są gołe piąchy, to jest, oni są dwo, sportowcami, typowymi sportowcami, walczyli ze sobą w kickboxingu, mieli tam remis, a więc tutaj myślę o, Rozstrzygnie Gromda po prostu ich ten taki, wiesz, niedosyt, nie?
Jak ty patrzysz na tych zagranicznych e, zawodników, bo e, pewnie oglądałeś te wideo czy z Parisem, czy z in- innymi zawodnikami. Ja słyszałem, że tutaj każdy chciałby z nimi walczyć generalnie z Polaków, bo nie spodobali się.
Znaczy ten trailer w ogóle dzisiaj go oglądałem w drodze właśnie z tym papierosem, gdzieś tam z tym piwem, no dla mnie takie trochę, no patologia, buractwo. No ja bym się mógł z nim bić, bez kitu. <laughs> Mógłbym mu utrzeć nos, nie? Nie, bez kitu, z nim nie wiem ile waży, ale taki dosyć szczupły chłopak, myślę, że, że troszkę cięższy ode mnie, więc, więc z nim bym mógł tutaj, tutaj wojować, myślę, nie?
Na strzała?
W ringu.
Ile byś go ustrzelił?
Nie wiem, to ciężko powiedzieć, ja się lubię bawić, ja, ja lubię męczyć w tym ringu, nie? Zresztą widziałeś, ja lubię katować te doły i się trochę pastwić, więc, więc wiesz, więc ja lubię jak coś...
Długo by się wspominał.
No, myślę, że kurwa kaszanka by się kurwa odbiła, nie?
Dobra, super. Czekamy na jutro i oglądamy pay-per-view Gromdy.
<laughs> Pozdrawiam wszystkich.
Świat zawsze potrzebował bohaterów.
To be heroes, blood on your knuckles, heroes.
A my, wychowani na kultowych filmach. Dane słowo miało wartość. I nikt się nie mazał, bo chłopaki nie płaczą. Świat wartościowych idoli, którzy stawali się legendami i których losy śledził każdy. Ci, którzy robili robotę, a nie tylko gadali. Wielkie walki, na które wstawali wszyscy, dające niezapomniane emocje. Królowie ringu wygrywali serca oraz pamięć kibiców. Czas, aby znów poczuć te emocje, oczekiwania jak dzieciak na święta. Ten smak prawdziwej i twardej rywalizacji, konkretnych fighterów i bitnych bestii. Ojciec z synem siadający do oglądania. Grupa znajomych przy zimnym browarku. Całe świty dobrych chłopaków kibicujących swojemu bratu. Historia tworzy się na naszych oczach. Dwóch najlepszych. Stanie do walki, na którą czekają wszyscy. Czas poznać niekwestionowanego i niepokonanego czempiona walki na gołe pięści. Don Diego versus Balboa. Gromda trzynasta. Już dwudziestego szóstego maja. Na żywo w systemie pay-per-view na gromda kropka T V. Oj, będzie ostro.